Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam Was do dekorowania razem ze mną mojego domu na święta. Zaczynam wszystko od tego właśnie białego kredensu aptekarskiego i półek nad nim. Oczywiście pierwszą rzecz, jaką musimy <laughs> zrobić, jest usunięcie de- dekoracji, które już tam miałam. Najlepsze, co możemy zrobić, jest po prostu ustawienie, pokładanie wszystkich dekoracji, czy to na ziemi, czy na dużym stole, tak żebyśmy wiedzieli, czym będziemy dekorować. Tu, jak widzicie, próbuję coś ustawić z tymi książkami. Chodziło mi o uzyskanie dodatkowej wysokości i oczywiście kombinuję tutaj, jak, jak to zrobić, aż do utrzymania rezultatu, z którego będę zadowolona. W tym roku postanowiłam również kupić kalendarz adwentowy dla mojego synka. Świetna rzecz dla dzieci, naprawdę, szczególnie dla małych dzieci. Mój synek niedawno skończył trzylatka i uczę go w ten sposób również cierpliwości i on z chęcią czeka na kolejny dzień, żeby móc otworzyć kolejną szufladkę. Także świetna rzecz, polecam. Tu zobaczy, możecie już zobaczyć efekt końcowy z palety koloru. Jestem bardzo zadowolona. Chodziło mi o takie kolory typowo e, z palety kolorów e, ziemi, czyli naturalne barwy. Tu widzimy bordo, <clears throat> zieleń, złoto. Złote świeczniki, które przed chwilą oglądaliście, kupiłam w sklepie z drugiej ręki i zapłaciłam za nie niecałe jedno euro, więc to naprawdę był, um, był niezły deal. Żałuję tylko, że kupiłam <laughs> dwa, a nie więcej. Tu widzicie, jak to pięknie wygląda o zmroku. Tak naprawdę aż nie musiałam czekać do wieczora, ponieważ dzień, w którym to filmowałam, był naprawdę ponury i deszczowy, więc już mogliście zobaczyć efekt od razu, jak to wygląda, gdy już za oknem jest szaro. W tym roku również po raz pierwszy postanowiłam samej ususzyć pomarańcze. Wiem, że może to brzmi e, trochę głupio, ale ja naprawdę nigdy tego wcześniej nie robiłam. W moim domu rodzinnym też się tego nie robiło, więc zawsze miałam takie marzenie, żeby samej ususzyć pomarańcze i w tym roku w końcu znalazłam tą motywację i czas, żeby, żeby to zrobić.
Jak widzicie, pokroiłam w plastry pomarańcze tak około pół centymetra, myślę. Następnie rozłożyłam na dwóch blaszkach i postanowiłam piec przez około dwie godziny w piekarniku nagrzanym do siedemdziesięciu pięciu stopni. W międzyczasie oczywiście obracając je co jakiś czas, co jakieś pół godziny. Bardzo byłam ciekawa, czy rzeczywiście tak ładnie pachnie tymi pomarańczami, gdy się je robi. I no, nie przesadzałabym z tym zapachem, aczkolwiek, aczkolwiek wyglądają bardzo okazyjnie. Postanowiłam je powiesić po prostu na lampach nad naszym stołem w jadalni, żeby uzyskać taki ładny efekt. Później zobaczycie, że stworzyłam jeszcze coś dodatkowego do tego. W naszym em, mieszkaniu, w naszym domu znajduje się to uporczywe okno, dlatego że znajduje się ono zbyt wysoko. I ponieważ ja chciałam e, dodać, jak gdyby <laughs> przedłużyć to okno, postanowiłam, że zrobię tam girlandę. Taką girlandę, jaką możecie zobaczyć na kominkach. Więc moje okno służy mi jako taki kominek, a że nigdzie nie byłam w stanie znaleźć takiej girlandy, którą chciałam, postanowiłam zrobić ją po prostu sama. Z tych gałązek, które pokazywałam Wam w haulu zakupowym. Są to takie świąteczne gałązki, ale też gałąź paproci i eukaliptusu. Zależało mi na nieco przedłużeniu właśnie, na pewnym przedłużeniu, więc tutaj już widzicie, układam wszystko w jedną kompozycję. Do przyklejenia użyłam taśmy mularskiej i muszę przyznać, że sprawdziła się idealnie, taki fajny trik, jeżeli o to chodzi, żeby się po prostu te gałązki nie ruszały, gdy ktoś będzie przechodził obok. Muszę przyznać, że wygląda to bardzo ładnie, bardzo naturalnie. Podoba mi się ta kompozycja kolorystyczna, że nie jest to jednolita zieleń. I z efektu jestem jak najbardziej zadowolona. Jest taki dość naturalny, minimalistyczny, czyli dokładnie to, o co mi chodziło. Lekko opadającego, opadające z parapetu właśnie tego okna. Dodatkowo postanowiłam wykorzystać takie ornamenty, z których już długo nie korzystałam. Są bardzo takie błyszcząco srebrzyste, więc postanowiłam potraktować je brązowym i złotym sprayem, po to, aby właśnie pasowały do mojej palety kolorystycznej. I na sam koniec jeszcze powiesić je na sznurku pod właśnie moją girlandą dla takiego jeszcze dodatkowego świątecznego efektu. I myślę, że wygląda to bardzo delikatnie, minimalistycznie. Bardzo mi się podoba.
Również w naszej kuchni postanowiłam w tym roku zawiesić po prostu wieniec. Jest to wieniec tak naprawdę wiosenny, który był wisiał na naszych drzwiach. Można dodać do niego liście takie jesienne, wtedy jest jesienny, także jest to praktycznie um, całoroczne. Ale stwierdziłam, że w kuchni będzie wyglądał bardzo fajnie i nada też takiego fajnego efektu. Tutaj już jestem w bardzo dobrym humorze, ponieważ nadszedł czas strojenia choinki, czyli mój mąż już tam rozkłada choinkę, ja już się nie mogę doczekać. I zaczynamy już nasze szaleństwo typowo świąteczne z choinką. Ubieranie choinki to dla mnie jest taki moment rodzinny, więc robimy to jak najbardziej razem, ale później <laughs> będziecie mogli zobaczyć, że ornamenty i bombki tak naprawdę rozwieszam już tylko ja. Jest to po prostu moja działka, <laughs> powiedzmy. Tutaj już są pudła z um, dekoracjami świątecznymi. Ja używam tych samych dekoracji, co używałam w ubiegłym roku. Nic nie dokupywałam do choinek. Mam takie bardzo piękne, tak naprawdę suszone suszki, nazywam je suszkami, czyli takie dekoracje do miski, a ja postanowiłam dodać do nich sznurek i powiesić na choince, ponieważ były to dokładnie takie, jakie chciałam na swojej choince w ubiegłym roku i dokładnie takie, jakie chcę w tym roku, więc naprawdę nic nie zmieniałam, jeżeli chodzi o wystrój choinki. Dodałam tylko później po prostu suszone pomarańcze, żeby wkomponować wszystko w jedną, w jedną całość. Oczywiście również dla mojego małego miałam choinkę, którą również kupiłam w ubiegłym roku. Taki świetny tip dla rodziców, to jest świetna zabawa dla dziecka, także, także polecam, zdecydowanie polecam. Kupiłam również girlandę, taką już standardową ze światełkami na baterię. To jest dokładnie taka girlanda, której nie chciałam na swoim oknie, <laughs> ponieważ wygląda dosyć sztucznie. Ale stwierdziłam, że ona jest dosyć długa i postanowiłam, że powieszę ją po prostu na naszych schodach, na poręczy na schodach, dla fajnego świątecznego efektu. Będzie takie fajne przejście z dołu na górę. Tym bardziej, że pięknie świecą te światełka i nie muszę nawet wieczorem zapalać światła, żeby po prostu wejść sobie bezpiecznie na górę po schodach, dosyć stromych, jak to typowo w Holandii bywa.
Na oknach zawisły gwiazdy, jedna świecąca, druga nie. A jeżeli chodzi o poduszki, no to są również te same, co ubiegłoroczne, ponieważ pasują do palety koloru, z którą pracuję w tym <laughs> roku również, więc dlaczego nie? Zupełnie nie ma potrzeby, nie jestem fanką wyrzucania pieniędzy w błoto, może tak powiem. I zdecydowanie, jeżeli chodzi o święta, można wykorzystywać um, dekoracje z, z poprzedniego roku, jeżeli w tym roku również planujecie te same. Ponieważ na świerk jest, na gałązki świerku jest zbyt wcześnie i obawiałam się, że mi po prostu już uschną do świąt, postanowiłam wykorzystać to, co mam w swoim własnym ogrodzie i wykorzystałam te gałązki z naszego ogrodowego krzewu po to, żeby nadać takiego efektu. Na same święta zamienię to na po prostu gałązki choinki, żeby ładnie pachniało w domu. A póki co myślę, że wygląda to równie obłędnie. I taki był mój, mój, mój zamysł. Postanowiłam również zostawić do stołu i w tym roku zdecydowanie stawiam na taki, nie na całkowicie rozłożony obrus, ale na właśnie taki dywanik stołowy. Nie wiem, czy będzie to akurat taki zestaw, który będę wykorzystywać na święta, takie ułożenie, ale postanowiłam właśnie dla lepszego świątecznego efektu zestawić również stół i zobaczyć, jak to, jak to będzie wyglądać. Tu pobiegłam właśnie do ogrodu po więcej tych krzaczków, <laughs> żeby ładnie przystroić, udekorować tym również stół. A na sam efekt końcowy zapraszam zdecydowanie z kubkiem świątecznej kawy.